Królikowski też?
Nie, nie stać nas, ale nie mamy tyle alkoholu. Generalnie... <laughs> Ba, jedziemy po bandzie, proszę Państwa. Powiem Państwu tyle, że kiedy dyrektor Miszczak zobaczył, co chcemy robić celebrytom, gwiazdom, politykom, powiedział, a ciul, w Republice jeszcze nie byłem. Także będzie po bandzie, będzie ostro, cieszcie się i bójcie się.
Czyli gdyby to był kebab, jest taki, wiesz, łagodny, mieszany czy ostry, to raczej o, ostry tutaj.
To ja bym ten kebab jadł od razu w toalecie, bo...
Jazda po bandzie <laughs> zapowiada nam się rzeczywiście ostro. Laura, jaka będzie twoja rola tutaj w tym wszystkim?
No, ja w tym programie będę robić to, co umiem najlepiej, czyli w zabawny sposób będę czytała wiadomości ze świata z promptera. Zapraszam do oglądania. Laura Breszka.
Zapraszamy bardzo serdecznie w środę. Ja jedziemy po bandzie, dwudziesta dziesięć. No nie możecie tego przegapić, my nie zamierzamy. Antek też nie, chociaż nas nie stać.
Czyli wy wygląda to tak: muzyka, rywalizacja.